Im częstsze i głębsze stają się ekspedycje eksplorujące meandry podświadomości, automatycznie tworzą się mapy sieci połączeń pomiędzy przeszłością, teraźniejszością, przyszłością. Zależności, związki przyczynowo-skutkowe i bezlitosny ciężar odpowiedzialności za wybory i decyzje, często nie zdając sobie sprawy z konsekwencji w momencie ich zapadania. Synekdocha życia. Poskręcane spirale myśli, złoty podział. Usilnie staram się nie poddawać presji uczuć i emocji, przecząc prawdom, które próbują wtłaczać do mojej podświadomości. Choć ambitnie i ciekawe zadanie postawiłem sobie, starając się wykorzystać ten zeszyt i pisanie w nim na poziomie, jakim jestem w stanie uznać, że warto się dzielić, to największym wyzwaniem jest kontynuacja tego procesu w obliczu ciężkich, trudnych i skomplikowanych przeżyć. Kiedy próby, starania, działania przynoszą odwrotny skutek do podążanego, pożądanego, kiedy wszystkie pomysły i ich realizacja, choć wydawały się najwłaściwsze, dają sprzeczne z zamierzonymi rezultaty. To wymaga pokory i uznania, że gdzieś ktoś popełnił błędy, pomylił się. Z tego wynikają lekcje, nauki, doświadczenie. Przylgnięcie do praktyk, którym zawierza się dobro wspólne, dobro ogólne, które zawodzą w ich dostarczaniu, nakazuje kolejną rewizję, kolejną przebudowę. Zmęczony jestem ciągłym wyburzaniem, podejmowaniem prób odbudowy. Leżąc w gruzach na pewno nic nie zyskam. Równie dobrze mogę zginąć, podejmując niezliczone próby. Ale w tym przynajmniej jest szansa na przeżycie.